Witam serdecznie wszystkich naszych widzów na Facebooku i nie tylko na Facebooku, no bo mam nadzieję, że tam jeden lub drugi też na Instagramie, kuka kuka. No a ja to powiem w słowach Michaela Jacksona, troszeczkę niebiznesowo. To nie jest porażka upaść, porażka jest zostać leżeć i my dlatego, żeby to nie było w ogóle aroganckie, dominujemy ten rynek, mamy tylko i wyłącznie zadowolonych klientów i dlatego w każdej reklamie jest teraz moja twarz, mój numer telefonu i dzwońcie do mnie. Ja jestem gwarantem waszego sukcesu. Ja wiem, jak ten biznes działa. Kciuk do góry. Widzimy się albo na targach w Poznaniu lub w Warszawie, tam dalsze relacje, lub na targach Rimini. Bye bye.